Cześć kochani. Łączę się z Wami dzisiaj, ponieważ przyszło kolejne zamówienie z Avonu. Paczka, którą sobie razem otworzymy. To będzie w tym miesiącu, bo to jest jeszcze z katalogu marcowego to zamówienie. To będzie przedostatnie zamówienie, myślę, bo dziś jest dwudziesty szósty marzec. Także myślę, że jeszcze, znaczy myślę, zawsze każdy katalog jest ważny do ostatniego dnia miesiąca i ja zawsze ostatniego dnia miesiąca puszczam jeszcze takie ostatnie zamówienie, bo zawsze tak mam, że coś tam komuś się przypomni, ktoś sobie coś tam jeszcze chce domówić. Ja zresztą na mojego fanpage'a też tam wrzucam informacje o promocjach i często jest tak, że komuś tam się jeszcze przypomni jakaś tam promocja, z której chciałby sobie skorzystać i y, przysyła mi zamówienie. Dlatego ostatniego dnia miesiąca to ja zawsze wysyłam zamówienie, ale jako że dzisiaj jest już dwudziesty szósty, to myślę, że tak, jeszcze oprócz tego będzie jedno zamówienie. W tym zamówieniu są kosmetyki, które zamówiły sobie taka jedna moja klientka, jedna moja znajoma i powinna też być w tym zamówieniu piżamka, bo <laughs> zamówiłam sobie kolejną piżamkę. Bardzo lubię te piżamy z Avonu, to Wam mówiłam w poprzednim filmiku. No to otwieramy. Dzisiaj pudełko jest nieuszkodzone, także super. Dzisiaj się udało, że jest całe, bo ostatnio było takie pokiereszowane. No, czasem tak się zdarza właśnie. Otwieramy, otwieramy. I tutaj, ale sklejone. Ale sklejone mocno. No i tak to wygląda. Tak to wygląda w kartonie. I co my tu mamy? Piżamkę. Piżamę zostawimy sobie na koniec. A teraz tak. Yy, przyszedł płyn do kąpieli. O taki. Przyszedł płyn do kąpieli w mniejszej wersji. O taki. Yy, to jest krem żel do mycia twarzy trzy w jednym. Avon Care. Też yy, fajną popularnością cieszą się te kosmetyki z linii Avon Care. Lub, moi klienci lubią tą serię i ja sama też zresztą często kupuję. A już najbardziej tak, największym hitem z tej serii to oczywiście są te kremy do rąk. Oj, uwielbiacie te kremy. Ja teraz mam na przykład... A, nie mam tutaj, chciałam... A, jest! O, ja na przykład mam... W tej chwili używam y, taki krem do rąk, ten skoncentrowany z olejkiem y, jojoba. Taki i na przemian sobie smaruję dłonie z kremem do rąk. Mam też krem do rąk. Yy... Ojej, nie.
Z taką, taka maska do dłoni. Ona, ja nie wiem, czy ona będzie wycofywana z katalogu, czy po prostu y, dość dawno jej już nie widziałam w katalogu jako dostępnej i ja sobie zamówiłam ostatnio z Focusa właśnie tą maseczkę do dłoni. Bardzo polecam, bo fajnie sprawdza się ta maseczka. Focus to jest taka gazetka dostępna dla konsultantek. Tylko dla konsultantek są tam różne oferty, bonusy, nagrody. Konsultantki mogą sobie zbierać punkty i tam to wszystko jest ujęte właśnie w tym Focusie. Co my tu jeszcze mamy? Kremy do rąk. Kremy do rąk z tej serii Avon Care z granatem. A tutaj mamy maseczkę do twarzy, z bananowa maseczka do twarzy i tę maseczkę zamówiłam sobie dla siebie, także to jest moja. Mam nadzieję, że to nie jest peel off, bo nie sprawdziłam tego przy zamówieniu, a ja nie lubię tych maseczek peel off. Przezroczysta. Mhm. No, przyjemny zapach. Taki przyjemny bananowy zapach. Mhm, fajny. E, tutaj mamy właśnie ten krem z granatem do rąk i jeszcze krem kakao Avon Care i jeszcze jeden kremik powinien być. O, jest, o, ten z awokado. Ja też go bardzo lubię. Też gdzieś go mam, tylko właśnie nie wiem gdzie. Też lubię ten kremik. Tak jeszcze sobie tutaj zerkam, bo właśnie ta maseczka bananowa, bo mam też maseczkę bananową z Avonu. Yy, o taka, ale zmieniła się, widać, szata graficzna. A to jest taka. Oj. Mm. Mhm. To jest moje. Yy, tusz do rzęs z Luxa, to też zamówiła sobie moja klientka. Yy, też polubiliście, yy, znaczy <laughs> osoby, które u mnie zamawiają, polubiły yy, tą serię właśnie Avon Senses. Yy, u mnie najbardziej yy, póki co sprzedaje się ta wersja chabrowa. Mhm. Yy, tutaj mamy krem do rąk, o taki, z tych nowości. I tutaj mamy jeszcze, co to jest? To będzie pewnie korektor. Tak, korektor redukur-, e, wróć. E, korektor redukujący niedoskonałości.
Mhm. I ostatnia pozycja, oprócz mojej piżamki, ostatnia pozycja to jest Avon Luck Me, perfumy, pięćdziesiąt mililitrów. Moja znajoma skorzystała sobie z takiej promocji, która jest właśnie w marcowym katalogu i to naprawdę fajna jest ta promocja. Jak macie możliwość, to radzę Wam, radziłabym Wam sobie zamówić, bo jest to fajna promocja. Oto jest to, że zamawiasz jedne, zamawiasz jedne perfumki za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a drugie masz za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sztuka wychodzi pięć dyszek bez grosza. Także fajna cena, bo to są perfumy premium, wody perfumowane premium. Także naprawdę fajna cena i, i uważam, że warto. Luminata też tutaj jest w tej promocji. Avon Luck, ten klasyczny, Avon Attraction Sensation. Także jest wybór Tomorrow, też tutaj jest, o tutaj. Także naprawdę fajna promka. Dobrze, to mamy. I piżamka. Piżama, ja już kiedyś Wam mówiłam, że ja bardzo lubię piżamy z Avonu. Yy, mam dwie, dwie, dwie sztuki, dwie pary piżam. Yy, obydwie są na krótki rękaw, a pokażę Wam, bo jesteście dzisiaj u mnie w sypialce mojej. Także jedne piżamki to są o takie, w których akurat śpię. To jest taka koszulka na krótki rękaw. Krótki rękawek, taki falbankowaty. Wzór jest taki gwiazdeczki i księżyca. O tak to wygląda. I tu pod szyję jest o tak. Mhm. To jest góra od mojej piżamki. Zobaczcie, co mi tu mój pies <laughs> przyniósł. Sorry, to obrzydliwa wędzonka. Oj, właśnie w to weszłam. Yy, wracając, spodnie od mojej piżamki. No spodnie jak to spodnie na gumce, ale na dole ja właśnie lubię takie piżamy, jak nie mają szerokich nogawek, tylko są zakończone mm, ściągaczem. Ściągaczem czy jakąś taką lekką gumką. Nienawidzę się na przykład obudzić w nocy i gdzieś jak sobie przygniatam jedną y, nogawkę stopą. <laughs> To to mam jedne te piżamki, a drugie, y, a drugie piżamy mam tutaj i one czekają na, na oprasowanie. Y, I to jest tak. Koszulka od piżamy jest na krótki rękaw też. Wygląda ona tak. Taka pandunia. O tak.
Mhm. I spodnie od piżamy. Spodnie od piżamy są na gumce. Nie wiem, jak, jak Wam to pokazać. Mają taki wzorek. I są na dole y, nogawki zakończone tutaj taką gumeczką, taką falbankowatą gumką delikatną. O, tak to wygląda. No i właśnie mam dwie pary tych piżam i postanowiłam sobie zamówić jeszcze jedną piżamkę. Y, tylko tym razem zamówiłam sobie na długi rękaw. I ona będzie na długi rękaw. Już ją otworzymy. I wygląda ona tak. Tutaj wzór jest taki motylki, ptaszki, jakieś tam roślinki. I na długi rękaw ona jest. Ona jest w rozmiarze L. No nie ma tutaj rozmiaru, ale właśnie może tutaj w środku będzie. Eee, tak. I to jest L-eczka właśnie. Mhm. I spodnie od piżamy są na gumce. O, jakieś takie strasznie wielkie te spodnie się wydają. Hmm. Spodnie chyba będą za duże. No, nie wiem. Yy, spodnie są na gumce i zakończone są też, yy, jak to się nazywa? <laughs> Ściągacz? Mankiet? Nie, ściągacz. Chyba ściągacz. I te piżamy są dostępne w katalogu też marcowym. Yy, też w marcowym na stronie sto sześćdziesiąt sześć. O, tutaj tak wygląda modelka w tej piżamce. Kosztuje sto dziewięć złotych ta piżamka. Mhm. I oczywiście sto procent bawełny, bo jeśli chodzi o piżamy, to ja muszę mieć piżamę sto procent bawełny, bo musi tak być i koniec. <laughs> Także takie jest dzisiejsze zamówienie. I tutaj już nie zamawiałam tym razem żadnych próbek, bo mam zapas. I fakturka. I fakturka do zapłaty. Czyli to byłoby na tyle. Żegnam się z Wami i do następnego filmiku. Cześć!